Dzień dobry kochani, dzisiaj dzień pełen natchnienia, więc wykorzystuję chwilę i do Was przychodzę. Moi drodzy, taki króciutki przekaz. Mam nadzieję, że pomoże Wam, ale to są moje takie przemyślenia. Nigdy w Twoim życiu nie będzie idealnych okoliczności, by coś zacząć, by coś zrobić, by gdzieś wyjechać. Nigdy nie będzie idealnych okoliczności. Bo zawsze coś znajdziemy, że nie wiem, mam za mało pieniędzy, albo nie jestem gotowa, gotowy, albo mam to za małe, to za duże, tu za, nie wiem, za krótki urlop, albo wiecznie jakieś przeszkody, wiecznie jakieś przeszkody i zawsze na to bardzo mocno patrzymy, na te przeszkody. A ja mam takie poczucie właśnie, że zawsze jest dobry czas na zmianę, że zawsze jest dobra okoliczność i my mamy nauczyć się surfować po falach, my mamy nauczyć się po nich pływać, a nie pod nimi topić, albo robić z tego powodu jakiś dramat życiowy. Ja chciałam Wam powiedzieć, że nie szukajmy wymówek. Po prostu, jeżeli coś jest w Twoim życiu dla Ciebie ważnego, idealnego, takiego, co Ty chcesz, co Ty pragniesz, to pamiętaj, że zawsze znajdziesz powód, dla którego by tego nie robić. A ja tu właśnie przychodzę, żeby Tobie powiedzieć, że zawsze znajdziesz też powody, jak możesz ograć te przeciwności i zrobić to, co sobie założyłaś czy założyłaś. <laughs> Także wszystkiego dobrego, moi drodzy. To był przekaz z natchnienia i oczywiście leci to do playlisty Rozwój Duchowy. Także dziękuję, buziaczki i papa.